Aktualnie Joanna Opozda i Antek Królikowski toczą medialną wojnę o wszystko, co tylko możliwe. Najwięcej energii poświęcają na takie kwestie jak alimenty czy kontakty aktora z synem. W tym sporze celebrytka może liczyć na wsparcie sławnych znajomych, w tym M.in. Ewy Minge. Absolutnym priorytetem w życiu Joanny jest opieka nad małym Vincentem, który jest dla celebrytki całym światem. Niedawno 34-latka świętowała pół roku, odkąd chłopiec pojawił się na świecie, poświęcając mu chwytający za serce post. Trudy ostatnich tygodni, które obfitowały w pranie brudów z ojcem swojego dziecka na oczach całej Polski, Opozda postanowiła odreagować na wakacjach. W niedzielę aktorka zamieściła na Instagramie fotkę, jak pozuje z Winim na plaży, a w tle rozciąga się morze. Na pierwszym planie widzimy długie do nieba nogi celebrytki. W sekcji komentarzy młoda mama mogła liczyć na morze komplementów od zachwyconych internautek. Dzień wcześniej Joasia także podzieliła się zdjęciem z wakacyjnego wypadu, na którym pozuje w bikini, trzymając na rękach Vincenta. Aktorka całkowicie zrezygnowała z makijażu i pokazała się fanom w naturalnym wydaniu, również wywołując wśród internautów same zachwyty.